Z jakiej największej odległości została strzelona bramka głową? Sponsorem kanału jest M K Sport Foundation, organizator wielkiego charytatywnego meczu piłki halowej. Jest taki bramkarz, Rogerio Ceni. Strzelił w swojej karierze dużo bramek, jak na bramkarza. Ile strzelił tych bramek w całej swojej karierze oficjalnej? sto trzydzieści jeden. Przecież mówię, że dużo strzelił. Bramka...
Myślałem, że to podpucha.
Nie. Lewandowski kiedyś strzelił pięć bramek w jednym meczu Bayernu Monachium z Wolfsburgiem. Ile mu to zajęło czasu? Niecałe dziewięć minut. Jaki jest rekord pod kątem liczby samobójczych bramek w jednym meczu? sto czterdzieści dziewięć. E, najmłodszym debiutantem na Mistrzostwach Europy w piłce nożnej w tym roku został Lamine Yamal. Ile miał lat i ile dni? Miał szesnaście lat i trzysta dni, ale byłeś bliżej o pięć dni, więc... Z jakiej największej odległości został strzelony gol samobójczy? czterdzieści pięć. dziesięć było bliżej. Z jakiej największej odległości padł gol w oficjalnym meczu? dziewięćdziesiąt sześć metrów. Bramkarz wykopywał i od razu strzelił. Z jakiej największej odległości została strzelona bramka głową? pięćdziesiąt siedem metrów. Jaki jest rekord w liczbie bramek w ciągu jednego roku? dziewięćdziesiąt jeden, czyli byłeś bliżej. Jaki jest rekord bramek w liczbie bramek w całym meczu w meczu dwóch reprezentacji? trzydzieści jeden. Dycha dla ciebie. Jaki jest najszybszy gol w historii piłki nożnej? Trzy sekundy niecałe. Proszę. Jaki jest najszybszy gol strzelony przez reprezentację? sześć sekund, czyli twoje pięć sekund było bliżej. Proszę.
Nie dam rady.